Obiecana ciekawostka na temat polowania, czyli mojej ostatniej książki z Filipem Krause i Igorem Fiałkowskim, to jest taka, że w pewnym momencie, kiedy pisałem tę książkę, sam się może nie tyle pogubiłem, ile uznałem, że muszę to wszystko uporządkować. Wszystko uporządkować to znaczy przede wszystkim postaci. Przez cały ten czas, kiedy pisałem książkę, na drzwiach mojego pokoju wisiała taka kartka i właściwie nie jedna, tylko dwie, z dwóch stron, na której, możesz, na, na której rozrysowałem dokładną strukturę gangu Kłodzkiego i nie tylko Kłodzkiego, po to, żeby niczego nie przeoczyć, żeby się nie pogubić, żeby się nie gdzieś tam nie zamotać. Także taka ciekawostka. Niektórzy autorzy, z tego co wiem, korzystają z notatek, notatników, gdzieś sobie wklejają. A ja kiedy czuję się de- delikatnie, no nawet nie tyle pogubiony, ile chcę mieć pewność, że wszystko będzie dopięte na ostatni guzik, wieszam coś takiego na ścianę. Tu jeszcze nawet widać taśmę klejącą. O. Albo na drzwi. I korzystam z tego, dopisuję czasami po to, żeby jakiś, jakiś, jakiś pseudonim jakiegoś gangstera zmienić, edytować, z uwagi na to, żeby brzmiał odpowiednio fonetycznie, żeby się nie powtarzał, albo nie był przynajmniej podobny do jakiegoś innego pseudonimu, czy też nazwiska. Także tyle o polowaniu. Dzięki.